Biada wam, przewodnicy ślepi. Takich słów używa dzisiaj Jezus, bardzo ostrych słów w Ewangelii. E, przewodnicy. Można powiedzieć, to było do faryzeuszów, to było do uczonych w piśmie, no ewentualnie też do tłumów, bo ktoś tam w tłumie mógł wtedy Jezusa e, usłyszeć i tyczyło się to właśnie Niego. Ale do mnie nie. A właśnie Ewangelia jest czytana w Kościele, żywe jest Słowo Boże i może warto by było <laughs> zastanowić się, czy dzisiaj do mnie Bóg nie mówi, konkretnie Jezus, czy nie mówi: przewodniku ślepy, głupcze, biada tobie. Mało tego, nawet właśnie jeżeli nam się wydaje, że to nie do mnie, to tym bardziej jest właśnie do mnie. Zastanawiałem się też nad tym, co znaczy to biada. Wiemy oczywiście, jaki to ma związek. To jest takie wykazywanie błędu, prawdy, stawianie kogoś w jasnym świetle, na zasadzie prześwietlenia, pokazywania, co jest nie tak. To jest tak, że oj, oj, nie? Ale biada to też, pomyślałem sobie, że tak naprawdę biada dotyczy tego człowieka, że on jest biedny. Biedny. Ta bieda polega na tym, że on prawdopodobnie tego nie widzi. Nie widzi tego, co jest mu wykazywane, tego błędu, tej nieprawidłowości. Myślę, że nikt z nas nie jest wolny od takiego biada, od takiej biedy. Wystarczy przypomnieć sobie o tym chociażby wtedy, kiedy przychodzisz do spowiedzi, jak jesteś biedny, jak bardzo potrzebujesz umocnienia, jak bardzo widzisz w sobie yy, ten kontrast pomiędzy świętością a tym, co zrobiłeś yy, nie po Bożej myśli, nie po Bożemu.
I każdy ma jakieś inne biada. Jezus wylicza tych biada trochę dzisiaj. Może w którymś z tych się odnajdujesz. Mówię też to do siebie. A może jest takie biada, które Jezus nie wymienił dzisiaj w Ewangelii, a ty dobrze wiesz, że, że jedno z tych biada tak naprawdę dotyczy się twojej słabości, konkretnej słabości, o której ty wiesz, a nie została dzisiaj wymieniona. Myślę też dzisiaj o tej Ewangelii w ten sposób, że Jezus wtedy, kiedy trzeba, mówi trudne słowa i wcale się tego nie boi. A my bardzo często boimy się w obecności kogoś zwrócić komuś uwagę, bo właśnie lękamy się odbicia piłeczki albo właśnie osądu, albo takiej nadmiernej wrażliwości, że ktoś wybuchnie na nas gniewem. Jezus, sądzę, że się tym nie przejmował. Jasne, że był wolny od grzechu i mógł tym bardziej wykazywać błąd, ale nie sądzę, żeby się przejmował tym, że faryzeusze się na niego roz, rozzłoszczą. To jest coś bardzo pewnego, że jeżeli wykazujemy błąd, to ktoś się na nas zezłości. Obyśmy nie lękali się zwracać komuś uwagi wtedy, kiedy jest to potrzebne. I z drugiej strony, jakby poruszając jeszcze raz ten pierwszy wątek mojego rozmyślania, obyśmy nigdy nie stawali w takiej pysze, że ja nie mam nic do yy, zmiany w sobie, że u mnie jest okej, albo że u mnie jest konstans, że jest dobrze jak jest i tego nie zmieniajmy. Prośmy dzisiaj Ducha Świętego o to, aby nas uwolnił od takiego myślenia i od takich zachowań. Właśnie nic nie zmieniam i nic nikomu nie wykazuję. Duchu Święty, daj mi usłyszeć biada w stosunku do mnie. Duchu Święty, daj mi, abym wtedy, kiedy trzeba, Twoją mocą, dzięki Twojemu natchnieniu wykazał też komuś biada i to zrobił z miłością, po to, aby prawda wyszła na jaw i aby, ym, i aby dobro było najcenniejsze, dobro drugiego człowieka. Bądź uwielbiony, W naszych słabościach, w tym, że nie staramy się czasami widzieć tego biada w sobie i że nie staramy się innym wykazywać biada i konsekwentnie no, bierzemy udział w czyimś grzechu, cudzym grzechu. Uwalniaj nas właśnie od tych schematów i daj nam Twoje myślenie. Przemieniaj nasze myślenie na Twoje myślenie i spraw, abyśmy byli bez masek i aby osoby obok nas również zechciały zdjąć te maski z siebie, że nic się nie stało, nic się nie dzieje wtedy, kiedy się stało. Duchu Święty, przyjdź. Moi drodzy, dzisiaj dobrze by było w komentarzu zadać takie pytanie. Tak mi przychodzi na myśl, żebyśmy sobie zrobili taki trochę rachunek sumienia. Pomódl się dzisiaj do Ducha Świętego i zastanów się, jakie pytanie byś zadał komuś, kto tobie z kolei zadałby takie pytanie, co mam w sobie zmienić? Może trudno to zabrzmiało. Wyobraź sobie, że ktoś przychodzi do ciebie, na przykład z twoich bliskich i mówi: słuchaj, chcę się nawrócić, pomożesz mi się nawrócić, powiedz mi, z czego powinienem się nawrócić. A ty zadajesz mu właśnie pytanie: kiedy ostatni raz milczałeś, kiedy cisnęły się na twoje usta złe słowa? Kiedy od siebie wymagałeś wtedy, kiedy inni od ciebie nie wymagali? Czy jesteś cierpliwy? Czy jesteś człowiekiem, który umie zachować pokorę wtedy, kiedy wszystko w tobie wrze? Jakie byś zadał pytanie komuś bliskiemu twojemu sercu? Takie, które, pytanie, które by pomogło zastanowić się nad jego biedą, pomogłoby mu w rachunku sumienia. Jeżeli masz takie pytanie, to zadaj nam dzisiaj w tych komentarzach. A aktem strzelistym niech będzie dzisiaj takie zawołanie: yy, Duchu Święty, pokaż mi moją biedę. Pokaż mi moją biedę. Co mam zmienić? Dobrego, błogosławionego dnia. Trzymajmy się Jezusa i do zobaczenia w kolejnych naszych rozważaniach. Z Panem Bogiem.